Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym pojedziemy ciąć orzecha, ale nie husqvarną, tylko Stihlem. Stihlem MS 251. A, został po świętach mi na chwilę, można powiedzieć, i <laughs> trzeba się pobawić. A jak? A jest taka lekka piła, jak i te moje Husqvarny, 40, 45, 3 konie, nie za mocna. No ale do drobnych, kurde, zajęć idealna. Ale bardzo dobra, jak się zaczyna przygodę, kurde, z cięciem, bo nie trzeba się szarpać tak z tym szarpakiem. Lekko to chodzi. Jak się ma 14-15 lat, to jak złoto. Te były dobre. MS 440, tylko że ta jest podróbką. Także to jest nic nie warte, nawet nie ma sensu tego robić, ale tak no, leży, bo leży, nie? Od niczego jakby przypiliło Stihla, to jeszcze biorę Husqvarnę. Na tak zwany ratunek. Trzeba się ratować. Wszystkie nowe piły są wrażliwe na starą mieszankę, żeby za długo w baniaku nie stała. Najlepiej, żeby był baniak jeszcze fachowy, a nie po wodzie destylowanej czy po czymś. Z 15 lat tak dopompowywuję. Dobrze jest. Niech sobie chwilę pochodzi, bo... Ale ładny zestaw, nie? Przyczepa robi robotę. Dlaczego nie wziąłem kiprowanej? A, kiprowanej szkoda, żeby wrzucać takie, kurde, klocki orzecha. Nawet w miarę sucho, myślałem, że 30 będzie grząznąć, ale dobrze jest. A to jest to, co trzeba oporządzić. Trochę tego jest.
Orzech drzewo owocowe. No wszystko się nada. Trzeba jakoś tak z głową pociąć, to może by coś wykorzystał na jakieś nogi do stołu czy do czego. No ale powiem wam, nie myślałem, że moja winylowa płyta, którą wystawiłem na aukcję dla Wielkiej Orkiestry, będzie w tak dużym zainteresowaniu. Jestem normalnie w szoku. Jakby coś, to link w opisie. Teraz to aż miło będzie ciąć drzewo. Weźmiemy słuchawki, żeby nie było. Za młodego łebka się jeździło w takich słuchawkach. Dla szpanu. Kurde. Jedynka. I cyk! Ogólnie mimo, że mam te słuchawki, to słyszę was, jak mówicie: Jarek, odpal starą piłę. Odpalimy, ale za chwilę. Ta moja nowa 40, co kupiłem, też ładnie pali. Ładnie chodzi. Tylko łańcuch nieostry. Ty dziadu.
Idzie jak zła! Na Stihlu, <laughs> co jest cichszy, ciąłem w słuchawkach, a na tej kurde Husqvarnie bez. No to jest życie. Trzeba by było chociaż trochę wrzucić na tę przyczepę, żeby na pusto nie wracać, nie? Kurde, gorąco takie się zrobiło z tego wszystkiego. Wszystko niby wziąłem, a nie wziąłem siekiery, aby tylko ponarzekać. Jak się kręci, to się nie myśli, kurde. Ale się wbiło! Kurde. Aśmy nacięli, Piotr, patrz. Pozyskiwanie drewna level expert. Orzech się dobrze pali. Nie to co wierzba czy to pola. Siekiery cholera nie mam. No, już na wozie co nieco jest. Siekierę mam przyniesioną, także wasze zdrowie. Już będzie z 6 lat, jak zlepiliśmy ją kiedyś na odcinku. Piosenka też była i kurde działa do tej pory. Cały czas wykorzystywana. Nie powiem, Fiskars też jest, ale ta też jest dobra do takiego obcinania, bo cięższa. Ale jedną ręką to nie robota. A co do tego kawałka, to na podwórko zaciągnę i wtedy się zastanowię, czy tu coś się nada. Ile tego drzewa jest? No nie za bogato, ale dobre i tyle, nie? Więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!